Jesteś w relacji, w której przepraszasz za rzeczy, które tak naprawdę nie są twoją winą, a może jest tak, że chodzisz cały czas na palcach i zastanawiasz się, co zrobić, aby było spokojnie, aby było harmonijnie. Bierzesz całą odpowiedzialność na siebie. A może jest jeszcze tak, że ciągle się dopasowujesz i rezygnujesz z rzeczy, które są dla ciebie ważne, po to, żebyście byli razem, bo w głębi wiesz, że jeżeli nie będziesz tego robić, to ta relacja się bardzo szybko rozpadnie. To samo dotyczy twoich granic, które są ciągle przesuwane i nawet jeżeli wyrazisz swoje potrzeby, w jakim kierunku chcesz iść, nie jest to respektowane i tak czy inaczej skończy się na tym, że zostaną pominięte. A może jest też tak, że jest ci wrzucane poczucie winy, czy też toksyczny wstyd w momencie, kiedy mimo wszystko podążasz za swoimi pragnieniami. Widzisz mnóstwo dobrych rzeczy w swoim partnerze, czy też partnerce, jednocześnie sama słyszysz o swoich wadach. Zapraszam Cię na bezpłatny masterclass Toksyczna miłość, jak w nią nie wpaść. Spotykamy się w niedzielę, tą najbliższą o godzinie 20. Skomentuj to nagranie ja, a otrzymasz link do zapisu.